Piękne kwiaty, pyszny poczęstunek, doskonały program artystyczny i fantastyczna zabawa. Tak panie z gminy Morawica świętowały Dzień Kobiet. Tegoroczne uroczystości, które odbyły się w Przedszkolu Samorządowym w Morawicy, zostały zorganizowane przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Morawickiej przy współpracy z Urzędem Gminy Morawica. Uroczyste świętowanie Dnia Kobiet w gminie Morawica stało się już tradycją. Tego dnia władze gminy w symboliczny sposób chcą podziękować paniom za wszystko, co wnoszą w życie społeczności lokalnej, a także w funkcjonowanie i promocję gminy. Jaki wkład wnoszą panie w życie i funkcjonowanie gminy Morawica?
Oj, ogromny, ogromny, dlatego że e, tak naprawdę życie naszych stowarzyszeń, które mamy, e, z kół gospodyń wiejskich, zespołów folklorystycznych, artystów, malarzy, rzeźbiarzy, to głównie są jednak kobiety. Mężczyźni też, ale, ale w niewielkim procencie, tak bym określił, natomiast bardzo mamy artystycznie uzdolnione kobiety i one wnoszą ogromny wpływ i mają ogromny dorobek taki, jeżeli chodzi o kulturę, jeżeli chodzi o sprawy kulinarne również. Jest to ogromny wpływ tutaj i nie wyobrażam sobie naszej gminy bez tych wszystkich pań, które właśnie aktywnie włączają się i, i, i działają właśnie na rzecz naszej gminy.
Każdego roku na Dniu Kobiet oprócz kobiet pojawia się również kilku mężczyzn. Tak było i tym razem. Tego dnia panowie o paniach mówili w samych superlatywach. Zdradzili, jakie według nich powinny być kobiety, czego zazdroszczą paniom i jak się z nimi pracuje. Jakie powinny być kobiety?
Ja mówię tak, że niewiele bym zmienił w naszych kobietach. Powinny być takie, jakie są, może tak przewrotnie odpowiem. No ale, ale, ale powiem, no jeżeli jako mężczyzna miałbym odpowiedzieć, czego oczekiwałbym od kobiety, no mój Boże kochany, no po pierwsze, żeby mnie kochała, po drugie, żeby była jednak jeszcze dodatkowo przyjacielem, towarzyszem i w dobrych chwilach, i, i w trudnych chwilach. No, co można jeszcze dodać, żeby była dobrą matką, babcią.
Jakie powinny być kobiety?
Takie, jakie są. Fantastyczne, miłe, sympatyczne, czasem groźne, ale generalnie takie, jakie są. Ja bym nic nie zmieniał.
Jakie powinny być kobiety?
Jak zwykle uśmiechnięte, miłe, ale najważniejsze, żeby zawsze były kochane.
Jakie powinny być kobiety według pana?
Kobiety przede wszystkim delikatne, uśmiechnięte i kochane. Ale żeby były kochane, to musimy my bardzo je kochać. I wzajemnie.
A czego mężczyźni mogą zazdrościć kobietom?
Wydaje mi się, że aktywności, aktywność. Jednak kobiety są bardzo aktywne, pomimo że są zapracowane, jednak znajdują czas naprawdę na wiele, wiele wspaniałych rzeczy. I tego na pewno możemy im zazdrościć.
Czego mężczyźni mogą zazdrościć kobietom? Ha, powiem. Wszystkiego. Przede wszystkim być może tego, że są kobietami, ale nie wiem, czy tu się nie zagalopowałem.
Czego mogą zazdrościć kobietom? Tego, że są kochane.
Czego mogą zazdrościć? To takie trochę trudne pytanie, ale właściwie tej punktualności, opiekuńczości i miłości. To mogę zazdrościć.
A proszę powiedzieć, jak pracuje się z kobietami? Sprawdz- sprawdzają się na e, odpowiedzialnych stanowiskach?
Na pewno tak. No, mo- mogę to powiedzieć na przykładzie naszego urzędu, gdzie no dziewięćdziesiąt procent załogi to stanowią kobiety, w tym również na, na ważnych stanowiskach i naprawdę na kobietach można polegać. Przede wszystkim są skrupulatne, są punktualne, są odpowiedzialne, yy, także że sprawdzają się.
Jak pracuje się z kobietami? Sprawdzają się na odpowiedzialnych stanowiskach?
Rewelacja. Do tej pory miałem zdecydowanie więcej szefowych niż szefów i muszę powiedzieć, że bardzo dobrze mi się pracowało, bardzo w porządku, bardzo znakomicie i teraz, kiedy poszedłem do innej pracy, moją szefową też jest kobieta, pani marszałek Ewa Kopacz.
Oczywiście muszę powiedzieć, że ja jak współpracuję, wykonuję jakiekolwiek prace, zawsze współpracuję z kobietami, bo nie ma z nimi żadnych problemów i zawsze są bardzo sumienne i wykonują polecenia nawet lepiej, niż bym sobie tego życzył osobiście.
Ja już nie pracuję, więc trudno mi odpowiedzieć, ale zawsze z kobietami mnie bardzo dobrze się pracowało. Lepiej niż z mężczyznami. Natomiast teraz spotykam się w chórach z dziewczynami i jest mi super dobrze.
A jaki jest e, pana ideał kobiety, panie pośle?
Tu przed oczyma staje mi moja żona, Beata. To jest dla mnie ideał kobiety. No przecież inaczej nie pozbawiłbym się wolności w dniu czternastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Tak, to jest ten ideał.
A jaki jest pana ideał kobiety?
Oczywiście moja żona.
Każda kobieta jest ideałem. Po prostu każdy, każdy potrzebuje do współżycia takiej kobiety, jaka mu odpowiada. I to się szuka.
Tego dnia panie otrzymały wiele ciepłych życzeń, a czego życzyły sobie same w dniu swojego święta?
Przede wszystkim zdrowia i dla siebie, i dla całej rodziny, bo kiedy jest w rodzinie zdrowie, to wszystko układa się bardzo pomyślnie.
No i takiego wewnętrznego i zewnętrznego pokoju, y, spokoju, dużo wytrwałości, dużo siły i dużo radości na każdy dzień, nie tylko na Dzień Kobiet.
Uroczystości uświetniły występy artystów z terenu gminy Morawica, a zebranych zachwycił chór Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Morawickiej, śpiewający oczywiście piosenki o kobietach. Podczas spotkania przybliżono także historię powstania Święta Kobiet. A o tym, jak je dawniej świętowano, z chęcią opowiadała znana poetka Cecylia Korban, podkreślając, że Dzień Kobiet warto świętować. Tego dnia nie zabrakło też pełnych prawdziwej i humorystycznej treści wierszy, przekonujących o tym, jak ciężkie byłoby życie bez kobiet, a także opowiadających o zaletach kobiet, ich pracowitości, ogromnej odpowiedzialności i wrażliwości w trosce o ciepło domowego ogniska. Na zakończenie odśpiewano tradycyjne sto lat dla wszystkich pań, a obecni na uroczystości panowie wręczyli każdej z pań piękne róże.